Dzień dobry Państwu, nazywam się Marlena Sakowska-Baryła, jestem radcą prawnym i partnerem w Sakowska-Baryła Czaplińska Kancelarii Radców Prawnych. Od dłuższego czasu, jak Państwo zapewne się zorientowali, zajmujemy się sprawami powierzenia przetwarzania danych. Coraz więcej powinno być jasne, ale tak naprawdę mam wrażenie, że piętrzą się wątpliwości, dlatego że te umowy są niezwykle powszechne, to po pierwsze, no a po drugie dlatego, że są znane, bywa, że administratorzy mają wzory tych umów, w związku z tym starają się twórczo rozszerzać te treści, których właściwie rozszerzać pewnie nie powinni, albo powinni koncentrować się na takich postanowieniach, które zdecydowanie zabezpieczają interesy osób, których dane dotyczą, również owych administratorów. No oczywiście, jeżeli konstrukcja umowy należy do podmiotu przetwarzającego, bo przecież ta propozycja w zakresie projektu umowy może pochodzić także od tej strony, odpowiednio interesy podmiotu przetwarzającego. Ja dziś chciałabym zwrócić uwagę na coś, co ostatnio również przydarza się, jeżeli chodzi o projekty umów opiniowane w naszej Sakowska, Baryła, Czaplińska Kancelarii Radców Prawnych. Chodzi o takie umowy, które zawierają w sobie pewne dookreślenie po stronie podmiotu przetwarzającego obowiązków, które opisane są w RODO w artykule 32. Niestety mam wrażenie, że ktoś, kto te umowy konstruuje właśnie w taki sposób, albo też taki wzór umowy, który można powiedzieć na swój sposób obowiązuje u administratora, bo i z takimi sformułowaniami się spotkałam, nie zawsze chyba doczytał artykuł 28 ust. 3 RODO pod kątem tego, jakie tak naprawdę obowiązki spoczywają na podmiocie przetwarzającym, w które te obowiązki są obowiązkami podmiotu przetwarzającego jako takiego, a w ramach których obowiązków podmiot przetwarzający ma wspierać administratora. I tak, jeżeli popatrzymy sobie na przepisy artykułu 28, w tym kontekście artykułu 32, to gorąco zachęcam do tego, żeby zwrócili Państwo uwagę na to, że on występuje tam w dwóch kontekstach, w dwóch miejscach. Na początek mowa jest o obowiązku podmiotu, obowiązkach właściwie podmiotu przetwarzającego, z tych obowiązkach opisanych w artykule 32, jako o obowiązkach tego podmiotu. Nie w relacji z administratorem, w tym sensie, że tutaj nie chodzi o to, konkretnie mam na myśli artykuł 28 ustęp 3 literkę C. Nie chodzi tutaj o to, żeby podmiot przetwarzający spełniał obowiązki administratora, a chodzi o to, żeby podmiot przetwarzający właśnie spełnił obowiązki opisane w artykule 32, ale te obowiązki, które są przypisane właśnie temu procesorowi, podmiotowi przetwarzającemu, a nie administratorowi. Tu od razu warto było zwrócić uwagę na to, że artykuł 32 jest sformułowany w taki sposób, że wprost prawodawca unijny wskazuje na to, że te obowiązki, które tam są opisane, mają zastosowanie odpowiednio do administratora i do podmiotu przetwarzającego. Tutaj nie chodzi o to, ażeby podmiot przetwarzający wykonywał czynności w tym zakresie za administratora, tylko chodzi o to, żeby sam zabezpieczył dane osobowe, żeby sam przedsięwziął takie środki techniczne i organizacyjne, o jakich mowa w artykule 32, albo inaczej, jakie są adekwatne z perspektywy artykułu 32. Tymczasem co my bardzo często widzimy w umowach powierzenia przetwarzania? Widzimy taką sytuację, kiedy wydaje się, że administrator przerzuca na podmiot przetwarzający wszelkie te obowiązki, które wynikają z artykułu 32 w taki sposób, że właściwie konstruuje postanowienia, z których wynika, że on w zakresie tych danych osobowych właściwie nic nie musi robić. Cały ten artykuł 32, mówiąc obrazowo, jest pozostawiony podmiotowi przetwarzającemu, czyli to jest jego sprawa, jaką zrobi, żeby było dobrze i zgodnie z artykułem 32. No i teraz zastanówmy się nad tym, czy to jest prawidłowe rozwiązanie. W tym kontekście relacji pomiędzy administratorem a podmiotem przetwarzającym, jeśli chodzi o artykuł 32, to właściwie podmiot przetwarzający ma wspierać administratora w stosowaniu tych środków. No, o tym przeczytamy w dalszej części artykułu 28 ust. 3. Ten artykuł 32 wymieniony w literce C, na trzecim miejscu, w literce C artykułu 28 ustęp 3, to jednak nie jest to samo. To jest indywidualny obowiązek podmiotu przetwarzającego, nie obowiązek administratora. Więc może się okazać, że za chwilkę pojawi się duży dyskomfort w sytuacji wątpliwej po obydwu stronach, wtedy, kiedy podmiot przetwarzający będzie wzbraniał się przed wykonywaniem obowiązków, które właściwie są obowiązkami administratora. Z tym może się faktycznie wiązać spory problem w praktyce. Czytajmy te projekty umów powierzenia i starajmy się od razu zastanawiać nad tym, jakie to będzie miało przełożenie na praktykę. W jaki sposób tak naprawdę my będziemy faktycznie realizować postanowienia, które wcześniej nie negocjujemy albo nawet nie negocjujemy. Podpisujemy po prostu umowę RODO, jak to wiele osób mówi. A tu pani mecenas jest taka umowa RODO, to pani wie, to taka sztampowa, to my zawsze podpisujemy. No nie, tak nie róbmy. Proszę Państwa, było mi niezwykle miło się dzisiaj z Państwem spotkać. Gorąco zachęcam do subskrypcji mojego kanału, a dzisiaj dziękuję i życzę Państwu wszystkiego dobrego, zwłaszcza w kontekście ochrony danych osobowych.